Cześć, czuwaj, z tej strony Szymek Krzanik, komendant czwartego szczepu Nadwiślanie.
Czuwaj, druh Paweł z tej strony.
Czuwaj, cześć. Nazywam się Weronika Marasik i moja przygoda z harcerstwem rozpoczęła się już w 2009 roku, czyli trwa od niespełna 11 lat.
Cześć, tu druhna Ola.
Nazywam się Ala Romańska, jestem drużynową 123. Próbnej Drużyny Harcerskiej Camino Real w Mnikowie i od niedawna także członkiem komendy naszego szczepu.
Czuwaj, druhny i druhowie, zuchenki, zuchowie, zuszki małe i harcerze małe i większe. Bardzo mi miło, że tu jestem i że jestem tu z Wami właściwie od samego początku, nawet jak jeszcze Was nie było. Ja byłam jeszcze zanim szczep powstał i jestem tutaj z Wami cały czas.
Cześć, tu druhna Ania.
Czuj, czuwaj, z tej strony Alina Marasik.
Cześć wszystkim, nazywam się Szymon. W harcerstwie jestem od 2010 roku, czyli już 10 lat, za chwilę 11.
Czuwaj, mam na imię Emilia i w harcerstwie działam od około 9-10 lat.
Czuwaj, mam na imię Ala, jestem w harcerstwie już 10 lat.
Cześć, czuwaj, jestem Kasia.
Nazywam się Andzia, harcerką jestem już 6 lat.
Czuwaj, ja jestem druh Szymon.
Czuwaj, jestem Klaudia. W harcerstwie jestem 6 lat, a przyboczną u zuchów 3.
Czuwaj, jestem Ania.
Czuwaj, nazywam się Karolina, a do harcerstwa należę już czwarty rok.
Czuwaj, jesteśmy Emilia Ona jest zuchem, a ja harcerką od 2 lat.
i Natalia.
Wcześniej 2 lata byłam zuchem.
Mam na imię Hania.
Czuwaj! Czuwaj! Ja jestem Adam, w harcerstwie jestem od roku 2015, czyli 5 lat.
Ja jestem Jasiek, w harcerstwie jestem od roku 2014, czyli 6 lat.
Czuwaj, jestem Nikola. Gabrysia. Chodzę do harcerstwa już 2 lata. Jestem w harcerstwie od 2 lat.
Czuwaj, mam na imię Miłosz.
Nazywam się Izabela Wojda. Harcerzem jestem 7 lat. Zapisałam się, gdy miałam 6 lat.
W harcerstwie jestem już od no, kupy lat. <laughs> Kupy lat chyba, z tego co pamiętam, 10, 14, no coś takiego. W każdym razie dużo, dużo, dużo czasu.
Do harcerstwa dołączyłam jakieś 5 lat temu, natomiast członkiem kadry stałam się gdzieś 3 lata do tyłu.
W harcerstwie jestem w zasadzie odkąd pamiętam, ale krzyż, tak jak większość, dostałam w czwartej klasie podstawówki.
Harcerzem jestem dokładnie od 20 lat. Łatwo mi się to liczy, ponieważ jednym z pierwszych wydarzeń, na którym byłem, to było pięciolecie szczepu, które wtedy odbywało się w Kamieniu w szkole.
W harcerstwie jestem od 10 lat.
W harcerstwie jestem od 25 lat, natomiast krzyż mam od czwartej klasy.
Należę do harcerstwa od 4 lat, a od roku jestem przyboczną w gromadzie zuchowej w Rybnej.
Należę do grupy Nadwiślanie od 2 lat.
Wcześniej należałem do 124. Gromady Zuchowej Leśne Skrzaty, a teraz należę do 124. Drużyny Harcerskiej Leśni.
Ja tak samo jak Adam, najpierw należałem do 124. Gromady Zuchowej Leśne Skrzaty, a należałem także do 124. Drużyny Harcerskiej Leśni, a teraz należę do 128. Drużyny Starszoharcerskiej Silva.
W wakacje dostałam upragnioną odznakę zucha.
Należę do szczepu od 4 lat.
Do harcerstwa należę już 5 lat. A jestem harcerką, ponieważ daje mi to bardzo dużo pozytywnej energii. Poznaję dużo wspaniałych ludzi z różnych środowisk oraz poprzez to się uczę i samodoskonalę.
Jestem harcerką, ponieważ mogę tutaj razem z innymi działać, doskonalić swój charakter, pomagać i uczyć się wielu nowych rzeczy.
Ja w harcerstwie jestem już od dobrych 10 lat. Na swojej drodze spotkałam wielu wspaniałych ludzi, też kilku przyjaciół.
Dlaczego warto być harcerzem? Harcerzem warto być po to, aby nawiązywać przyjaźnie, uczyć się nowych umiejętności, a szczególnie moim zdaniem przyjaźni, bo przyjaźnie są na lata i przez przyjaźnie można pokonać wszystkie trudności i wszystko, co się złego nadarzy.
Do harcerstwa dołączyłam dzięki moim kuzynkom, a obecnie nie wyobrażam sobie bez tego życia.
Jestem harcerką dlatego, bo sprawia mi to bardzo dużo przyjemności. Mogę miło spędzić czas z innymi ludźmi i przede wszystkim mam tutaj samych najlepszych przyjaciół.
Lubię go, bo są fajne zbiórki, takie pomysłowe. Najmilej wspominam jeden z moich pierwszych wyjazdów, czyli wyjazd świąteczny, kiedy pojechaliśmy do kina.
Chcę być harcerką dlatego, że można się wielu nauczyć. Ja na przykład nauczyłam się układać i rozpalać ognisko na obozie.
Po tylu latach nie pamiętam, co mnie skłoniło, aby rozpocząć tę harcerską przygodę.
Chcę być harcerką, ponieważ to rozwija mnie, pomaga mi przezwyciężać swoje słabości i dzięki temu poznaję wielu wspaniałych ludzi.
Można też poznać wielu wspaniałych ludzi i przeżyć niesamowite przygody.
Jestem w harcerstwie, ponieważ lubię chodzić w mundurze, lubię różne wycieczki i wydarzenia, no i lubię poznawać nowych harcerzy.
Zostałam zuchem, bo lubię spędzać czas z naszą grupą, razem się bawić, uczyć i pomagać innym.
Ja jestem w harcerstwie, ponieważ lubię pełnić warty, lubię służyć i pomagać ludziom oraz lubię spotykać się z innymi podczas zbiórek, nawet podczas tych zbiórek online.
A harcerzem jestem dlatego, że pozazdrościłem mojej mamie i moim ciociom ich przygód harcerskich, z ich opowiadań, ze zlotów, z rajdu, ze zlotu grunwaldzkiego.
I tak oto moja przygoda trwa już 20 lat.
Tutaj mamy zbiór plakietek i odznak z różnych wyjazdów i z różnych innych wydarzeń harcerskich.
Bardzo chciałam nosić mundur harcerski, brać udział w konkursach, wyjazdach i zabawach. Lecz z czasem nauczyłam się, że być harcerzem to nie tylko zabawa. Lecz Bóg, honor i ojczyzna to wartości najważniejsze, o które trzeba dbać.
Mamy ich wiele, ale mamy nadzieję, że nasza kolekcja jeszcze bardziej się powiększy.
Na początku byłam harcerzem, zostałam zastępową, przyboczną drużynową, a aktualnie jestem zastępcą komendanta szczepu. Dlatego w moim przypadku harcerstwo to nie jest coś, co się umie. Harcerstwo to to, kim jestem.
W tym roku obchodzimy 25-lecie naszego czwartego szczepu Nadwiślanie i z tej okazji chciałabym złożyć życzenia dla całego szczepu jako jednostki, jak i dla wszystkich członków. Przede wszystkim rozwoju, zarówno takiego bardziej fizycznego, w formie pozyskiwania nowych jednostek oraz dołączania nowych członków, jak i takiego bardziej kształceniowego, harcerskiego i instruktorskiego.
Z okazji 25-lecia czwartego szczepu Nadwiślanie wszystkim zuchom, harcerkom, harcerzom oraz całej kadrze życzę samych sukcesów na dalszej drodze harcerskiej, uśmiechu na twarzy każdego dnia oraz tak wspaniale spędzonych kolejnych 25 lat. Czuwaj!
Na nasze 25-lecie chciałabym życzyć nam wszystkim, kadrze, ale i Wam dużo zdrowia, siły, cierpliwości, zapału do dalszych wyjazdów, do dalszej pracy nad sobą i do pomocy innym oraz żebyśmy mogli obchodzić kolejne 25-lecie.
Naszemu szczepowi życzę kolejnych 25 lat, a może i więcej niesamowitych przygód przeżywanych w wspólnym gronie.
Całemu szczepowi, zuchom, harcerzom i kadrze życzymy wielu fantastycznych harcerskich przygód i wszystkiego dobrego. Tak trzymać!
Chciałabym naszemu szczepowi życzyć, no cóż, chyba po prostu tak samo świetnych zuchów, harcerzy, harcerzy starszych, wędrowników, instruktorów, rodziców i wszystkich członków i sympatyków, którzy nas wspierają. I żebyśmy dalej mieli takich wspaniałych ludzi u siebie. I nie tylko przez najbliższe 25 lat, ale dużo więcej.
Życzę Wam, żeby koronawirus zniknął i żebyśmy mogli się w końcu zobaczyć. I życzę kolejnych szczęśliwych 25 lat.
Dalej chciałabym życzyć, żebyśmy działali tak dobrze jak do tej pory, a może nawet jeszcze troszkę lepiej, jeśli oczywiście się da.
Co za tym idzie, chciałabym jeszcze życzyć dążenia do doskonałości. Nie przedłużając już, wszystkiego najlepszego z okazji 25-lecia naszego szczepu.
Chciałbym złożyć zarówno sobie, jak i Wam wszystkim najlepsze życzenia, abyśmy wytrwali w tym harcerskiej rodzinie na bardzo, bardzo długo.
Życzę szczepowi, żeby pozostał taki sam, z takimi fajnymi ludźmi. Wszystkiego najlepszego.
Z okazji 25-lecia czwartego szczepu Nadwiślanie życzę wszystkim zuchom, harcerzom i harcerzom starszym oraz kadrze, żeby nikt się nie męczył na zbiórkach, żeby wszystko było udane, żeby wszystkim było dobrze i żeby nikt nie był smutny z powodu harcerstwa.
Okazji 25. urodzin szczepu życzę wytrwałości w stawaniu się lepszym.
Życzę nam na te nasze 25. urodziny, żebyśmy nie stracili zapału do pracy, żebyśmy mieli masę nowych wspomnień i żeby za 25 lat spotkać się w tym samym gronie.
Z okazji 25-lecia czwartego szczepu Nadwiślanie życzę wszystkim zuchom i harcerzom samorozwijania się w harcerstwie, spełniania swoich marzeń, wszystkiego dobrego.
Z okazji 25-lecia czwartego szczepu Nadwiślanie życzę kadrze i całemu szczepowi, aby nigdy nie znikał z waszej twarzy uśmiech, aby wszystko wróciło do normy i abyście wytrwali podczas tych zbiórek online.
Życzę wszystkim druhnom, druhom i zuchom wspaniałych śnieżnych zimowisk, męczących rajdów i słonecznych wyjazdów. Życzę wspaniałych długoletnich przyjaźni i super wyjazdów.
Życzę wszystkim harcerzom i harcerkom przede wszystkim zdrowia, które w tych czasach jest naprawdę potrzebne. Pogody ducha, uśmiechu, a kadrze niegasnącego zapału do prowadzenia zbiórek i wyjazdów. Mam nadzieję, że kolejne 25 lat minie równie dobrze.
Życzę Wam z okazji 25-lecia szczepu, żebyście dalej czerpali radość z tego, że tu jesteście, że jesteście razem ze sobą, że się rozwijacie, że możecie zrobić coś dobrego. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, druhna mama.
Jedyną taką rzeczą, którą bym chciał przekazać właśnie naszemu szczepowi, to tylko to, że mam nadzieję, że przez te kolejne 25 lat, które minimum 25 lat, a że dalej będzie obfitował w tak niesamowitych druhów, I druhny oraz instruktorów, bo z tego, co kojarzę, tak jak mówiłem, 12 czy 14, no, nie pamiętam, ile lat jestem w harcerstwie, tak szczep składa się z ludzi. I jeśli naprawdę będziemy tak niesamowici, jak jesteśmy do tej pory, to ten szczep też będzie niesamowity. Więc wszystkiego najlepszego i mam nadzieję do zobaczenia za 25 lat. <laughs> Trzymaj.